Teraz jeżeli chodzi o Bitcoina, to tak, to mogę sobie usunąć, chciałem to po prostu zostawić na rzecz filmu. Natomiast jeżeli chodzi o Bitka, to dla mnie się nic nie zmienia. Dalej obstaję przy tym, że jest sto dwanaście tysięcy, to jest ta okolica, do dziewięćdziesięciu ośmiu to będzie nasz range. Mianowicie, żebyśmy myśleli o e, jakichś wzrostach mocnych, no musielibyśmy na trwałe wbić sto szesnaście, natomiast nad to tutaj po poziomie sto piętnaście dziewięćset sześćdziesiąt mamy podwójny szczyt. Więc raczej spodziewałbym się może jakiegoś podbicia nawet e, i zgarnięcia liquidity, jak będziemy schodzić poniżej stu piętnastu, to ja będę się pozycjonował w kierunku krótkim. Na ten moment, aktualnie tu gdzie jesteśmy, dla mnie troszkę no trade zone. Trader na Akademii bardzo fajnie rozegrał shorta, dlatego że złapał go gdzieś chyba bodajże tutaj. Tu był stop loss, więc bardzo, bardzo fajny R R, chyba tam jeden do trzech złapane i aktualnie pozycja ma być trzymana do stu dwóch tysięcy. Więc zobaczmy, jakie to będzie risk ratio. To gdzieś było tak, do okolic stu dwóch tysięcy, no prawie jeden do pięciu, więc bardzo, bardzo fajne. Dobra, natomiast jeżeli chodzi o Bitcoina, rzeczy, które mnie najbardziej interesują, to jest wykres z D jeden i z D trzy. D trzy, mówiłem, że będzie trzymała ruch.